Taki duży chłopi do cyca. No. A jak się mu da jabłko, to nie wie, co z nim zrobić. Siano, siano to ogarnia, nie? Wie, co zrobić z sianem, że się je. Ale marchewka, jabłko to takie już zbyt trudne do zjedzenia. Klaudia tutaj wierna mama. Tak. Ale piękna jest też. Ma ponoć dziewiętnaście i pół roku. Ale naprawdę. Wygląda bardzo młodo. No teraz dobrze widać, że jest w ciąży, nie? Jak ja im robiłem zdjęcia miesiąc temu, to tak coś podejrzewałem, że ona może być w ciąży, ale teraz to widać ewidentnie. Trochę tam jest szara, chyba się lubi tutaj przewrócić w tym piasku, parę zrobić kółek. No ale to... O, tutaj co widzę? Grzywka poplątana. O, widać, ona taka jest troszeczkę nieufna. Jak się podchodzi za blisko, bez jabłka, bez marchewki, to się odsuwa. A ten za to łobuziak trochę się ten rozkręcił. Podchodzi.